Zaryzykować wszystko, aby zdobyć wszystko. Brzmi jak motywacja, ale to często przepis na katastrofę. Ja nie rzuciłem etatu, a pomimo tego zbudowałem dwie inwestycje deweloperskie pod Warszawą, flipowałem w Warszawie i w Poznaniu. I wiesz co? Wcale nie musiałem ryzykować wszystkiego. A no właśnie, można popełnić trzy błędy, które zatrzymają Cię w tym, gdy zaczynasz inwestować w nieruchomości, działać w nieruchomościach. Pierwsza rzecz to właśnie wchodzenie all in. All in, krótko mówiąc, tak jakby się nie miało planu B. Plan B powinien być, może to również być etat, tak jak w moim przypadku, mogą to być inne, ale plan B jako rozwiązanie alternatywne w momencie, gdy chcemy wejść w tak kapitałochłonny biznes jak nieruchomości. Drugie to brak wiedzy. I teraz wiedza nie kosztuje tyle, ile później wzięcie tego kredytu albo każdy błąd, który można popełnić. I na flipach może kosztować kilkadziesiąt tysięcy, co dopiero w deweloperce, gdzie może kosztować kilkadziesiąt lub kilkaset tysięcy złotych. Więc to jest to. I trzecie to właśnie motywacja to nie jest strategia. Motywacja i energia początkowa według mnie jest ekstremalnie ważna. I ja jestem wielkim fanem tego, you can do it, dasz radę na początek. Natomiast często o tym wspominam, ale nie chcę, żeby to brzmiało jako jedyne rozwiązanie, bo ja po prostu z natury i tak jestem planującym i liczącym i później i tak przechodzę do strategii, więc konkludując, strategia jest do tego konieczna. I sukces w nieruchomościach to nie tylko sama odwaga i ryzykowanie wszystkiego, bo to jest proces, to powtarzalność, więc nie ryzykuj życia, swojego życia, tylko działaj mądrze. Chcesz wiedzieć więcej, jak budować majątek na etacie, również w nieruchomościach? Zostaw komentarz. Budujemy mądrze, działamy mądrze. Obserwuj, jeśli chcesz zobaczyć takie konkretne materiały bez ściemy.